O ja, rozwaliłeś auto, Dawid.
Ma.
I o to chodziło, o to chodziło. Musi być zadymka. Piu, piu, piu.
Je...
Zadymka.
Zadymka, piu, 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 piu.
Zadymeczka, siu, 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 siu.
A jeszcze je zadymiasz, Dawid.
No racja.
To
Skąd strzelają?
Dawid, a kto wymyślił zadymkę?
Tam, tam.
Dawid, kto wymyślił zadymkę?
Ja wymyśliłem, ja jestem...
No to, to przecież Jasper wymyślił zadymkę, nie
Yy...
Ty jesteś, Dawid, tybijskim zadymiarzem?
wiedziałeś?
No racja.
Dawid, jakiś trendsetter jesteś, kurwa, nie?
Kim, kim?
Dawid wszystko...
Trendsetter, taki ktoś, kto wyznacza st- st- nowe trendy.
Nowe trendy wyznaczasz, Dawid.
No racja, racja.
A myślałeś, Dawid, że co powiedziałem?
A nic, nic. Czekaj. Yy, o,
Dawid,
racja, racja, no.
mam to.
Dawid to znaczy, że jesteś trans.
Nie, nieprawda.
Teraz.
Że trendsetter, no.